Witajcie, rodacy. Mając garaż, potrzeba nam co najmniej regału i stołu, dlatego dziś zobaczymy, co oferuje VEVOR i jak z jakością. Zacznijmy od stołu, a tak wygląda karton otrzymany od kuriera. Wszystkie elementy są bardzo dobrze zabezpieczone na czas podróży. Z dodatków mamy opisane śruby i nakrętki i te oznakowania się przydadzą, bo bardzo czytelna i prosta instrukcja montażu się do nich odnosi. Samo składanie to bułka z masłem, wszystkie otwory są wywiercone idealnie, a śruby pasują jak ulał. Tak wygląda stół 15 minut później i ten blat z litego dębu jest naprawdę ładny, polakierowany i odporny na zarysowania. Doceniam też rogi, które są zaokrąglone, by o nie nie haczyć. Cała rama w całości stalowa i pomalowana proszkowo. Dodatkowo wcięcia pozwalają nam na regulację wysokości od 72 cm do 97, więc na 100% sobie dopasujecie wysokość pod siebie. Doceniam też regulowane nóżki, więc jeżeli wasza powierzchnia nie jest równa, to nie ma problemu. Super sprawą jest też wbudowany zasilacz na lewej stronie. Ten ma dwa gniazdka, jak i dwa porty USB. Całość jest dodatkowo ekstremalnie mocna. Możecie na tym stole postawić nawet 900 kg, tak więc sprawdzi się do wszystkich możliwych zastosowań. Ja mam wersję 135 cm, ale jeżeli potrzebujecie szerszego blatu, no to nie ma problemu. Na stronie producenta są i takie dostępne, ale spieszcie się, bo bardzo szybko zostają wykupione i trzeba czekać na kolejny rzut. Na kolejny ogień idzie regał i ponownie mamy poprawne zabezpieczenie na czas transportu. W środku dostaliśmy ekstra gumowy młotek, jak i rękawiczki, które polecam założyć na czas montażu. Nie zabrakło instrukcji obsługi i koniecznie uważnie na nią zerknijcie, bo będziecie rozbierać elementy. Sam montaż jest bardzo prosty i nie wymaga śrub, jedynie trzeba napieprzać jak oszalały młotkiem, by rama się dobrze zakleszczyła. Wtedy gwarantuję, że nie będzie żadnych ruchów ani drgań. Po 15 minutach regał będzie wyglądał tak. Jego wymiary wyświetlam Wam na ekranie i ponownie jest to bardzo porządny produkt. Rama bardzo trwała, wykonana ze stali węglowej i do tego proszkowo pomalowana. Na pewno Was przetrwa. Przerwy między półkami możecie sami ustalać, a maksymalne obciążenie to 900 kg, więc chyba dla każdego wystarczy. Do pełni szczęścia brakuje nam stołka tudzież krzesełka. Ja mam typowo warsztatowe, a jego poskładanie zajmie nam no do 3 minut max. Tak wygląda od razu po złożeniu i ponownie jego jakość jest topowa. Siedzisko jest średnio miękkie, więc akurat do siedzenia i prac w sam raz. Dodatkowo jest obracalne o 360 stopni, jak i wajchą możemy sobie je podwyższać i nawet jak macie 2 metry, to będziecie na nim siedzieć wygodnie. Spód całkowicie metalowy i tu możecie umieszczać swoje narzędzia jak wiertarki czy śrubki, a nawet nogi. Jest to wzmocniona konstrukcja i nie powygina się.
Obawiałem się natomiast o te kółeczka. Ja mam garaż z płyt, które są nie do końca idealnie położone, natomiast bardzo sprawnie sobie VEVOR radzi i jeździ. Reasumując, VEVOR zadziwił mnie jakością. Stół jest bardzo porządnie wykonany, krzesełko jak za 200 zł sprawuje się idealnie, a regał to prosta konstrukcja, ale w każdym detalu dopracowana, no i przede wszystkim bardzo mocna. Jeżeli szukacie takich rzeczy dla siebie i do tego w przystępnej cenie, to Vevorem na 100% nie będziecie zawiedzeni. U mnie te rzeczy w garażu będą od dziś wykorzystywane, więc śmiało po roku czy dwóch piszcie komentarze, a dam wam update ich trwałości. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.